To pokazuje, w jak porąbanym świecie żyjemy. Poseł Konfederacji Wilk przyszedł do pracy, czyli na obrady Sejmu, narąbany jak Messerschmitt. Sprawa się rypła, bo nagrali go, ale poseł Wilk zachował się honorowo. Po pierwsze przyznał, że rzeczywiście był narąbany jak Messerschmitt. Nie próbował udawać, że to była jakaś awaria mikrofonu. Nie próbował zastraszać ludzi, którzy ewidentnie to zauważyli, tak jak jeden z tuskowych ministrów. Wreszcie Konfederacja nie napuszczała na ludzi, którzy widzieli to, co widzieli, armii swoich troli, którzy próbowali udowodnić, że rzeczywiście to była awaria mikrofonu, która brzmiała i wyglądała jak stan upojenia alkoholowego. Ponadto poseł Wilk przeprosił, a to u polityków nieczęsto się zdarza, i powiedział, że idzie na odwyk, czyli nie tylko przyznał, że ma problem, ale również, że zamierza z tym problemem coś zrobić. I z miejsca został bohaterem internetu. No, z jednej strony rzeczywiście na tle typowego obszczy mordy, który przychodzi do pracy pijany i próbuje zastraszać ludzi, wykorzystując fakt, że jest ministrem odpowiedzialnym za resorty siłowe, wykorzystywać troli do wmawiania ludziom, że słyszeli nie to, co słyszeli, widzieli nie to, co widzieli, to rzeczywiście zachowanie bohaterskie. Ale postawmy się w sytuacji, co by było, gdyby to był zwykły Polak. Nie polityk, czyli kasta, która nami rządzi, tylko jeden z nas, zwykłych Polaków. Gdybyś ty przyszedł do twojej pracy, a Sejm to jest miejsce pracy tych ludzi, oni zarabiają ponad 20 tysięcy złotych miesięcznie, za kilka dni pracy w miesiącu razem z dodatkami tyle wychodzi. A więc gdybyś ty przyszedł do twojej pracy narąbany jak Messerschmitt i by cię złapali, to byś wyleciał z roboty dyscyplinarnie i więcej miał problemy ze znalezieniem jakiejkolwiek pracy w zawodzie. Bo przychodzenie do pracy pijanym to wybitny brak szacunku do pracodawcy. W tym wypadku pracodawcą jesteśmy my, naród, bo to my tym ludziom płacimy. A więc poseł, elita, jeden z nich, który łamie prawo, który robi coś, za co my byśmy wylecieli z roboty, a być może nawet poszli siedzieć, gdybyśmy na przykład byli lekarzem, który przyszedł pijany do roboty i pacjentów leczył. On za sam fakt, że nie próbuje ludzi zastraszać, nie próbuje wykorzystywać swojej pozycji zawodowej, nagle zostaje bohaterem. I ktoś powie: Krzyśku, to porównanie jest nie na miejscu, przecież lekarz, który po pijaku leczy ludzi, może kogoś skrzywdzić. A poseł, który po pijaku chce uchwalać prawo, które potem będzie dotyczyło milionów nas Polaków, Nie stanowi zagrożenia, nie może kogoś skrzywdzić. Dziwna sytuacja pokazująca właśnie, w jakim świecie żyjemy, że odrobina przyzwoitości wśród kasty politycznej jest tak rzadkim zjawiskiem, że my jesteśmy w stanie uznać za bohaterstwo to, że ktoś przynajmniej odrobinę tej przyzwoitości wykazał i jak był narąbany jak Messerschmitt, to powiedział, jestem narąbany jak Messerschmitt. Nie próbował kluczyć, nie próbował mataczyć, nie próbował zastraszać ludzi, wykorzystując swoją pozycję. No i wreszcie się przyznał. Drodzy Państwo, czy to nie jest tak, że politycy zachowują się, jakby byli naszymi władcami, zachowują się, jakby byli od nas lepsi, zachowują się, jakby mieli więcej praw, bo my dajemy na to przyzwolenie i nie, broń Boże, nie atakuję posła Wilka. Zwracam tylko uwagę na nasze generalne zachowanie. Politycy nas oszukują w sposób bezczelny na każdym kroku. Wręcz dają sobie prawo do oszukiwania nas, prawda? A jednocześnie co? A jednocześnie my dajemy na to przyzwolenie. Tyle, drodzy Państwo. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!